Cześć wszystkim, z tej strony Greek Pro Trader. Ten filmik nie jest poradą inwestycyjną. Dzisiaj powiem Wam kilka newsów ze świata krypto oraz zrobimy taką analizę krótkoterminową. Słuchajcie, ja wielokrotnie, znaczy wielokrotnie, kilka razy napisałem w komentarzach o y, możliwości banu kryptowalut przez różne kraje. Przeważnie pisałem to osobom, które mówiły, że tam nigdy nie sprzedadzą bitcoina, że bitcoin to safe haven i tak dalej, i tak dalej. No a ja tutaj odpowiadałem właśnie używając takich argumentów. I proszę bardzo, tu mamy newsa z dwudziestego pierwszego stycznia. Rosyjski Bank Centralny chce zakazu dla kryptowalut. Prawda? No i tutaj zobaczcie, taka ciekawa rzecz. Jak zauważają autorzy opracowania, tokeny mają ograniczone zastosowanie w płatnościach. To, co ja wczoraj też komuś napisałem w komentarzu, <clears throat> bo ktoś tam napisał, że bitcoina się nie sprzedaje, tak i tak dalej, i tak dalej. No, no spoko, niech nie sprzedaje. Ale no jak będą takie rzeczy się dziać, no to wtedy faktycznie bitcoina nie sprzeda, bo nikt nie będzie chciał od niego <laughs> kupić tego bitcoina nawet za jednego dolara. No ale dobrze, niech nie sprzedaje. Yy, więc no, to co ja mówiłem, kryptowaluty mają ograniczone zastosowanie w płatnościach. To samo zauważa tutaj bank rosyjski. No bo nawet gdyby bitcoin był legalnym środkiem płatniczym, no to co, pójdziecie do Biedronki, staniecie przy kasie i mówicie, chcę zapłacić bitcoinem za papier toaletowy, tak? No to pani mówi zero i zero ileś tam bitcoina, czy tam, nie wiem, trzysta satoshi, wy przelewacie na adres, tak? No i co? I czekacie sobie czterdzieści minut, aż przyjdzie przelew, tak? Czekacie, stoicie, w międzyczasie kolej. No wyobrażacie sobie to, no bo ja nie. Aktywność użytkowników koncentruje, koncentruje się na transakcjach spekulacyjnych. No i to jest prawda, ja też gram sobie na transakcjach spekulacyjnych, czyli czytam taki artykuł, no i gram na spadki, tak? Czyli są to transakcje spekulacyjne. Jest to sto procent prawda, co tutaj bank rosyjski wywnioskował. No jeżeli Rosja zbanuje krypto, no to wiecie, no będzie naprawdę słabo. No cena <laughs> będzie, będzie, będzie lecieć w dół. Eee. No i co? W celu ograniczenia zagrożeń związanych z dalszą popularyzacją kryptowalut Bank Rosji proponuje wprowadzenie zakazu wielu typów działalności, w tym obsługiwania płatności za dobra i usługi zarówno przez konsumentów, jak i podmioty gospodarcze, emitowania i organizowania obiegów z uwzględnieniem giełd, czyli giełdy polecą po prostu, a także inwestowania w kryptoaktywa przez instytucje finansowe, czyli żadna instytucja nie będzie mogła kupować i inwestować w krypto. No artykuł możecie sobie przeczytać, nie będę go tu całego czytał. Czyli to, przed czym ja ostrzegałem już od dawna, że takie rzeczy mogą się dziać i się dzieją, słuchajcie, i się dzieją. Drugi news, tym razem już nie z Rosji, a z, z Europy. Europejski Urząd Nadzoru Giełd i Papierów Wartościowych coraz baczniej przygląda się kryptowalutom i temu, w jaki sposób są wydobywane. Na razie nikt o zakazie nie mówi, tylko o przeniesieniu tego górnictwa do bardziej, bardziej wydajnej technologii, bo środowiskowe koszty dotychczasowych praktyk są coraz większe. I tutaj cytat tego pana wice, wiceprzewodniczącego Europejskiego Nadzoru Giełd i Papierów Wartościowych. Musimy porozmawiać o przeniesieniu branży do bardziej wydajnej technologii. Nie wiem, co ten pan ma na myśli do bardziej wydajnej technologii, czyli żeby w jaki sposób kopać te kryptowaluty. No nie wiem, wiatraki będą budować musiały kopalnie, żeby móc kopać kryptowaluty, no bo prąd będą musiały skądś brać, tak? No a w obliczu tych, no nie wiem, no ale wiecie, no w Niemczech no już Niemcy uczyły swoich obywateli, jak przetrwać bez prądu. Był ten tak zwany blackout, tak to się nazywało, zapowiadany. No gdzieś tam w styczniu, chyba tydzień temu czy dwa tygodnie temu, no brakowało gdzieś tam prądu w Niemczech przez jakiś tam czas, więc no nie wiem, ale, no ale tutaj Europa się bierze za to, Rosja się za to bierze. No tutaj ta wypowiedź tego pana brzmi tak jakby, no nie wiem, czy on dokładnie prze, przeanalizował to, w jaki sposób krypto są kopane. Nie wiem, co to znaczy, że on chce przenieść branżę górników do bardziej wydajnej technologii. Nie wiem, w jaki sposób on chce, żeby te krypto było kopane, za pomocą czego, jakieś procesory będzie produkował, czy, czy jakieś karty graficzne, które będą zużywały mało prądu, a kopały dużo bitcoina. No ale nawet gdyby tak było, gdyby były karty graficzne, które zużywają mało prądu, a, kup, kupu, a kopią dużo bitcoina, no to bitcoin by staniał, tak? No bo ja bym sobie odpalił i, i bym sobie kopał, czy, czy dużo ludzi po prostu to robiło. Zainwestowałoby w taką kartę, no i, i kopałoby dużo bitcoina, zużywając mało prądu, no to wtedy bitcoin by po prostu był taniał, bo by tego bitcoina było coraz więcej na rynku, no i, i byłoby taniej jego wydobycie też. Yy, także no, no słuchajcie, takie newsy, no to są bardzo negatywne. To jest news z, dzi- z dzisiaj, tak? Dzisiaj mamy dwudziesty trzeci. Yy, także no cóż, no brakuje tylko, tylko takiego newsa jeszcze w Stanach.
No i zobaczymy. Jeśli chodzi właśnie o zużycie prądu przez kryptowaluty, to jest akurat artykuł z tamtego roku, z czerwca znalazłem. Kryptowaluty zużywają więcej prądu niż cała Polska. Branża dostrzegła problem, tak? Czyli już, już gdzieś tam w czerwcu z tym prądem były tutaj różne obliczenia. Eksperci Polskiego Instytutu, czyli już nawet w Polsce się za to biorą, wskazują, że roczne zapotrzebowanie na prąd w przypadku samego Bitcoina waha się pomiędzy sto szesnaście a sto dwadzieścia siedem terawatogodzin, tak chyba to się czyta. Gdy uwzględnimy także zużycie energii przez drugą najpopularniejszą kryptowalutę Ethereum, czy Ethereum, nie wiem jak to tam kto woli, łącznie zapotrzebowanie na energię wzrasta do ponad sto siedemdziesiąt pięć terawatogodzin, przewyższając roczne zużycie energii elektrycznej w Polsce. Czyli wydobycie Bitcoina i Ethereum, czyli tylko i wyłącznie dwóch y, tych, tych kryptowalut, przewyższa łączne zużycie energii elektrycznej w Polsce. Także to są, słuchajcie, potężne ilości prądu. To nie jest jakieś tam, wiecie, że tam, nie wiem, jedno miasto, tylko, nie wiem, na przykład Gdańsk czy Kraków zużywa tyle energii, ile Bitcoin. No to to by jeszcze było do za, za, yy, zaakceptowania, no ale jeżeli Bitcoin i Ethereum zużywają tyle prądu, ile cała Polska, no to sorry, ale to jest trochę dużo. Także to ja od razu, ja już wiedziałem, że oni się będą za to brać, tak? No bo to, bo to jest, to jest naprawdę, naprawdę tutaj jest sporo tego prądu. Także no, wiecie, newsy newsami. Teraz tak, właśnie newsy newsami. Teraz takie pytanie, bo taka, taka moja tutaj, można powiedzieć, rozkminka. Czy te newsy rzeczywiście są prawdziwe? Czyli czy rzeczywiście bank rosyjski dostrzega tutaj problem w kryptowalutach? Czy rzeczywiście te osoby z tego banku tutaj naprawdę dostrzegły ten problem, że, że to tak wygląda? Czy rzeczywiście osoby gdzieś tam z Europejskiego Nadzoru, Europejskiego Urzędu Nadzoru Giełd i Papierów Wartościowych też dostrzegły taki problem? Czy te newsy są, można powiedzieć, że tak powiem delikatnie, no, chcę tu, nie chcę tutaj użyć zbyt mocnego słowa, ale są delikatnie sugerowane czyimś zdaniem. Czyli jednym słowem mówiąc, przychodzi pewien grubas, czy to instytucja do rosyjskiego banku centralnego, do prezesa i mówi: słuchaj no, chciałbym kupić trochę kryptowalut taniej, tak? Fajnie by było, jakbyś wypuścił jakiś negatywny raport o krypto, no bo wtedy ludzie będą sprzedawać, ja sobie kupię taniej po dziesięć koła bitcoina, a potem wypuścisz jakiś pozytywny raport, no i ja wtedy, wtedy ci ludzie będą kupować, a ja wtedy im sprzedam na górce, nie?
No i wiecie, prezes tam dostaje swoją dolę i wszystko, wszystko gra. I takie artykuły się pojawiają. No to samo w przypadku tutaj, prawda, jakiegoś tam. Ja oczywiście nikogo nie oskarżam, tylko tak sobie rozkminiam, czy te newsy są po prostu prawdziwe, no bo ja nie wiem, jak jest, nie? No, skąd ja mam wiedzieć? Ale zbieżność takich artykułów, nagle wychodzą takie artykuły, no to no, różne tutaj można, mo, może przywołać, przy, różne może przywoływać myśli i różne, różne tezy można tutaj stawiać, tak, dlaczego tak jest. No z jednej strony faktycznie, no ten prąd naprawdę to, to jest bardzo duże zużycie i rzeczywiście ja się nie dziwię, ja to przewidywałem, że tak będzie. A z drugiej strony, no to już sobie sami odpowiedzcie na to pytanie, czy te artykuły rzeczywiście są prawdziwe, rzeczywiście oni chcą zakazać tych krypto, czy jest to po prostu rozgrywka yy, od kogoś, od kogoś, kto chce na, ty, na tym po prostu zarobić, no i zależy mu na negatywnym y, sentymencie. Moim zdaniem bardziej prawdopodobna jest jednak ta pierwsza opcja, czyli rzeczywiście tutaj, y, tutaj no, i banki w Rosji, i, w, i europejskie instytucje dostrzegają problem w tym, że no, zużyty, zużywany jest tutaj prąd, że jest to aktywo mocno y, spekulacyjne. No i niestety y, trzeba to jakoś uregulować, coś tutaj z tym zrobić. To już sobie sami odpowiedzcie na to pytanie. Ja w każdym razie przed tym ostrzegałem. Mówiłem o tym w filmach. Ktoś mi tam wczoraj w komentarzu zarzucił, że ja nie biorę pod uwagę takich rzeczy. No jak nie biorę, jak mówiłem o tym w poprzednim filmie. Wczoraj też w filmie mówiłem, żebyście patrzyli na sytuację polityczną. Także ktoś nie ogląda moich filmów, a pisze komentarze. No ale dobra. Słuchajcie, wrac- przechodzimy już do analizy, koniec tych newsów. Bitcoin, no tutaj od wczoraj delikatnie wzrósł. I teraz tak, co będzie dalej? Jutro otwiera się S and P w Ameryczce. No i krecha poszła w piątek bardzo mocna. Korekta była bardzo mocna. Tutaj prawie że wypełnienie imbalansu, czyli to, co ja kiedyś mówiłem, że te takie powyciągane świeczki długie zielone będą uzupełniane, czyli będzie, będzie korekcja do tych poziomów, do początku tych świeczek i tak tu też, też na S and P się tak stało zresztą. To jest stara, stara strategia Smart Money, ale to yy, dobrze. I co dalej? Tu ja też mówiłem, że tu jest taka luka cenowa na S and P, o ten fioletowy box, prawda? Tu jest taka luka. I ta luka, no ona jest dość mała, no ale powinna zostać uzupełniona. I teraz, jutro może dojść do czegoś takiego, że po prostu pójdą po tą lukę, uzupełnią i dopiero wtedy zaczniemy te właściwe spadki.
Wtedy też na Bitcoinie może dojść do odreagowania, tym bardziej, że na Bitcoinie również taka luka jest. Ona również nie jest jakaś duża. Zobaczcie, ona jest tu. To są kontrakty terminowe C M E na Bitcoin. Ona jest tu. To jest poziom czterdzieści jeden tysięcy dwieście siedemdziesiąt, tak mniej więcej. Więc jeżeli S and P jutro będzie szło po tą lukę, to Bitcoin z dużym prawdopodobieństwem też po tą lukę sobie pójdzie. Czyli dostaniemy coś takiego, uzupełnimy i dopiero później <clears throat> dalsza korekta. Czyli dojdziemy do czterdziestu jeden tysięcy dwieście siedemdziesiąt. No to może być fajny moment dla tych, którzy chcą się jeszcze Bitcoina pozbyć. No to sprzedaż przy tych poziomach yy, mogłaby być jeszcze dobra dla tych, którzy chcą rzeczywiście pozbyć się tego aktywa. Yy, natomiast czy pójdziemy po te luki, to nie wiem, bo one są dość małe. No wcześniej już nie mamy raczej luk wyżej. Zobaczcie, tu też była taka luka. O, tutaj była taka luka. Prawda? Fioletowy box. No i co zrobili? Poszli knotem, uzupełnili tą lukę i dopiero później zeszli. Tu jeszcze raz wyszli, a już później dopiero były um, te prawdziwe spadki. Tutaj uzupełnili, więc tutaj, um, tutaj no, no, te luki były wcześniej, raczej tych luk nie ma, no chyba że na mniejszych interwałach, ale tego nie sprawdzałem. W każdym razie tą lukę tutaj zauważyłem i ją możemy jeszcze pójść uzupełnić. Ale czy tak będzie, to nie wiem, bo tak jak mówię, jest to dość mała luka i, i zobaczymy. Bardziej bym się skłaniał ku tego, że, ku temu, że raczej pójdziemy na S and P po to. <clears throat> No bo jeżeli mamy iść już w dół, to raczej zechcą po tą lukę pójść. E, także mówię, będzie tu jeszcze okazja, żeby dla tych, którzy mają kupionego bitcoina, e, będzie tu okazja, żeby tego bitcoina po prostu sprzedać. Jeżeli chcą go sprzedać oczywiście, tak, no to będzie tu okazja, może być okazja do sprzedaży. E, I dla mnie też będzie tu okazja do postawienia mocnego short, tak, czyli do gry na spadki, czy tam zakupienia tokenów B T C Down, do, do, do kupienia, tak, tokenów B T C Down, ponieważ też bawię się tymi tokenami na Binance. Natomiast czy tu dojdziemy, tak jak mówię, nie wiem, jest takie, jest takie prawdopodobieństwo, że pójdziemy po tą lukę i dopiero później możemy dostać spadki. Też wiecie, no bo takie mocne spadki na S and P Ameryka też może zareagować, czyli Fed może troszkę na te spadki, żeby złagodzić taką lawinę spadków, może na przykład wyjść i powiedzieć, że <clears throat> no jednak będą wstrzymywać te stopy, procent, stopy procentowe, podnoszenie ich i tak dalej. Więc w takim przypadku no, możemy rzeczywiście jeszcze troszkę rosnąć. To też mówię, wszystko zależy od decyzji politycznej, żeby ktoś mi później nie zarzucił, że ja sobie tylko, tak jak ktoś napisał wczoraj w komentarzu, <laughs> że ja sobie tylko kreski rysuję, a nie biorę pod uwagę żadnej tam gospodarki i tak dalej. No jak nie biorę, jak cały czas o tym mówię, prawda? Więc tu też was ostrzegam, no bo jak wyjdzie jutro Fed, yy, czy tam, no i powie, że jednak nie będziemy podnosić stóp procentowych i tak dalej, no to wtedy, wtedy giełda dalej może się pompować. No tylko wiecie, no to też nie będzie trwać, albo powiedzą, że będą dalej drukować dolary, dalej, dalej wspierać gospodarkę i tak dalej. No to możemy iść w górę, no oczywiście, że tak, no możemy. Ale raczej według mnie jest to mało prawdopodobne. A nawet gdyby tak było, no to i tak prędzej czy później to musi strzelić, no bo w nieskończoność nie będą drukować, w nieskończoność nie będą trzymać niskich stóp. Także mówię, moim zdaniem <clears throat> tak to będzie wyglądać, jak wyrysowałem, tak może wyglądać, ale mówię, no patrzcie na to, co się dzieje politycznie, bo od tego też du- dużo zależy, no i, i też zwracajcie uwagę na te, na te newsy, bo tutaj to banowanie w Rosji, no, no, no Rosja to jest, to jest chyba też potentat, jeśli chodzi o kopanie, prawda? No, kraj ten jest jednym z globalnych liderów pod względem mocy obliczeniowej wykorzystywanej w procesie kopania kryptowalut. Także no jak w Rosji poleci ban, no to, to wiecie. Jeżeli chodzi o niższe poziomy na Bitcoinie, czyli te gapy, to może weźmy sobie na C M W, tutaj mam to poznaczone, tak. Tu mamy, zobaczcie, jeszcze taką dużą lukę cenową na poziomie trzy, na poziomie trzydziestu trzech. Aha, czyli to jest ta luka, o której mówiłem wczoraj, czyli tutaj, a bo tutaj tym knotem na C M nie doszli, a, a na normalnym, na normalnej giełdzie doszli. Czyli to jest ten, ten gap. I jakie mamy gapy jeszcze niżej? No ten gap raczej będzie uzupełniony, czy raczej, no musi być uzupełniony, no bo on jest, on jest dość duży. Jakie mamy jeszcze tutaj niżej gapy? Tutaj zobaczcie, jaka luka duża. To jest dwadzieścia cztery pięćset, tak? To jest ta luka. <clears throat> No tu pasuje, żeby zeszli, no. Kolejna luka. Kolejna luka to jest tu.
To jest poziom, <clears throat> poziom, poziom, poziom osiemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Niżej to też są jeszcze luki, ale ich nie mam oznaczonych. O, tu widzę lukę. dziewięć tysięcy osiemset. Aha, to jest ta taka legendarna luka <laughs> dziewięć tysięcy osiemset. No jest ona sobie tutaj. Ale też jest luka, słuchajcie, na siedem tysięcy. Gdzieś tam kiedyś, kiedyś widziałem. Dobrze, nie przedłużamy. To tak na dzisiaj macie wiadomości troszkę ze świata, troszkę takiej analizy krótkoterminowej. Tak jak mówię, patrzcie na to, co się dzieje na świecie, na to, co mówi Fed. Też perspektywa wojny na Ukrainie wcale dobrze nie wpływa na nastroje na rynkach, więc no jest jak jest, jest jak jest. Obserwujcie, co się dzieje na świecie i, i podejmujcie dobre decyzje. Pozdrawiam.